Drugiego kota.
Więcej futra będzie.
I, i znając życie będziemy mieli. Pewnie kiedyś.
Możliwe.
E, znam się prawie z Drobiksem.
Hehe.
Byłem...
O!
Wow, ho, ho. Co sądzicie o Lexi?
Grafikiem! Patrz! E, Lexi, no wydaje się być bardzo sympatyczna, aczkolwiek no mało ją znamy prywatnie, żeby aż tak się jakoś głębiej wypowiadać, przynajmniej ja tak uważam.
Lexi? E, ja jej nie znam ani prywatnie, ani publicznie, bo tam nie oglądam.
Ja z nią raz gadałam.
Nie oglądam, nigdy nie rozmawiałem i...
Raz z nią gadałam, wydaje mi się sympatyczna.
I tyle w zasadzie.
No i tyle mogę powiedzieć. Nie chcę, e, e, proszę pana, w którym nic nie zrobisz, a zarabiasz, nie zmuszam do hajsu za free.
No.
Dobrej nocy. Ja nie wiem, o czym rozmawiacie w tym momencie, bo ja nic się nie dowiedziałam.
Ale wiesz, jak się takie projekty nazywają i jak to, jak to wygląda.
<laughs>
Miałem kiedyś doświadczenie z takim i drugi raz nie chcę. Smolin. Kiedy ślub?
To się niego trzeba zapytać, bo on się jeszcze nie oświadczył. Zawikos, albo zamiast subika mógłbym komentarz pod jakimś filmem. Jeśli tak, to naprawdę będę się cieszył. Eee, to Maruś, no nie wiem, komentarz ci nic nie daje.
Kocham was, jesteście najlepsi. Dzięki bardzo, dzięki bardzo, dzięki bardzo, dzięki bardzo, Klaudusia. Kiedy ślub?
Ale chyba w czwartek będzie fajne zdjęcie na Instagramie. Ad vocem tego.
Tu.
<laughs> Jutro.
dwudziestego piątego maja dwudziestego trzeciego roku.
Dam, tak, tak, jutro chyba, albo w poniedziałek.
No czyli w sumie nie tak...
No przecież to, że nie wiem pisać.
Nie tak długo jeszcze, no. Tylko chcemy sobie poczekać, aż, aż przejdą te wszystkie koronawirusy, nie?
Ale o czym ja mam pisać? Jak piszesz uśmieszek na przykład, czy coś takiego, no to co ja mam napisać na to? Ja, wiesz, no ja też mam jakby trochę swoich jakichś tam zajęć, trochę rzeczy robię. I no, jak masz jakieś konkretne pytanie, czy coś, to no to, to, to napisz, a jeżeli jakby no nie masz nic do powiedzenia i wysyłasz mi emotkę, no to co ja mam z tym zrobić?
Marek, czemu nie nalicza punktów? Bo bot ma czasami problemy e, różne e, i trzeba być przede wszystkim aktywnym na czacie, żeby on w ogóle wylał, wyłapał, bo to nie jest jakby bot od YouTube'a, tylko to jest jakby zewnętrzny, zewnętrzny bot.
Jak takich osób jest dużo.
Nie, nie od YouTube'a, także on nie ma możliwości, żeby e, sprawdzić listę osób aktualnie oglądających, e, bo, bo on korzysta z informacji, które wszyscy widzą, czyli widzi czat, nie? Jak jest ktoś e, na czacie aktywny, czyli coś tam raz na jakiś czas napisze, no to wtedy go zalicza. Tak to działa. Marku, ja działałem e, od dwa to jest, e, gdybyś dał mi szansę i bym ci go przedstawił, to byś...
Eee...
No nie wiem, no nie wiem. Mógłbym pięć dych poświęcić, ale nie więcej. Nie więcej, Cinek.
Ech. No ja nie wiem, o czym mówicie.
Nie wiem, ja się boję takich kurde interesów, bo ja mam swoje jakieś takie rzeczy, które chcę robić i mam, mam gdzie wkładać pieniądze. Hejka, dzisiaj mam wszystkiego najlepszego, Julia Janicka!
Wszystkiego najlepszego!
A ja ciebie skądś kojarzę, ja ciebie skądś kojarzę.
No bo często jest na live'ach.
Ja ciebie skądś kojarzę, Julia Janicka.
Buziaki. Efekt Lucyfera! A dostanę zaproszenie na wesele? No raczej.
No nie wiadomo, jakie to wesele jeszcze będzie, czy będzie takie małe, czy, czy większe.
Właśnie, jak będzie huczne, księżniczkowe, no to pewnie, że dostaniesz. A jeżeli będzie, wiesz, takie polecimy sobie na Bali we dwoje, tylko <laughs> ksiądz w spódniczce hula.
Zobaczymy, ile, będzie, ile będziemy chcieć wy, chcieli wydać, nie? Bo to też jest bardzo istotne. Dobra, kręcimy jeszcze raz tutaj. I co, za chwilę klucz dropik, co?
W Bangkoku.
Co wy na to? Jak się zapatrujecie na takiego klucz dropa? Filip B!
Filip B.
Ile wasz kot ma miesięcy lub lat?
On jest siódmego września.
Czyli ile ma?
No co no, wrzesień.
Karolina, po to masz takie coś, żeby nie trzeba było liczyć.
Pół roku ma.
Dobra, od do dwudziestego ósmego zero czwartego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zobaczmy sobie, ile dni ma.
Odcinek kolega, Marek, dam ci za free pięćdziesiąt dolarów, zarejestrujesz się i przekonasz się, okej? Ale to musimy pogadać, bo takie pisanie jest <laughs> debilne, serio, ja nie z tych, co naciąga mnie i rzuca mnie do jednego wora. Zawikos, dobra, ostatni donate na dziś, ale ogólnie trzymajcie się, na live się do końca. Buziaki, Zawikos!
Pozdrawiamy. Tam, tam yy, Drobiksa yy, ponagrywaj na Fortnite, jak gra.
Powodzenia w Fortnite!
O.
Łysy z Brazzers.
Łysy z Brothers! Jeszcze dyszka na browarka yy, na majówkę.
dziesięć złotych. Jeszcze dyszka na browarka na majówkę.
A właśnie, kiedy jest ta majówka?
Trzymajcie się dzieciaczki, pseudonim.
dwudziesty ósmy jest, to już za niedługo.
Tomcio ładny chłopak, na sen się ucieszą.
A ja czekam na tą majówkę, bo ja mam coś ważnego w tą majówkę, słuchajcie.
Ojej, okrutne. Co masz w tą majówkę?
No serwer do Minecrafta, także nasz kot ma dwieście trzydzieści trzy dni, jaki on jest stary już.
A, no tak.
siedem miesięcy ma. Pozdrawiam oczywiście Filip B. bardzo serdecznie. A już się nie mogę doczekać klucz dropa, ty Karolina? Adik, Adik, Adik.
No nie wiem, ja czekam... Nie, ja najbardziej czekam na jakieś fajne takie pytanie, na którym można się będzie rozgadać. Bo ja lubię.
O, będzie dodawane tutaj przez Lenara.
V pięć Korokaj Cakesy!
Czemu mi się punkty nie naliczają?
Super!
Przed chwilą mówiłem o tym. Zaraz pójdziemy na Discorda po pytania. Ulubiona pozycja. Eee... Jakby ci to powiedzieć? Jakby ci to powiedzieć? Taka...
Pozycja w gimnastyce artystycznej, no to foka. Inaczej kobra.
No to moja odpowiedź jest taka sama. Moja odpowiedź jest taka sama.
Znaczy różnie nazywają. Foka, kobra, coś takiego.
Macho.
To była taka jedna z moich ulubionych w gimnastyce artystycznej, no.
To moja odpowiedź będzie taka sama. Macho.
Marek, kocham cię. Nie, nie, klucz drop to ciekawe. Podoba ci się Q and A.
Aha, aha, aha.
Kiedy jakiś gość specjalny na live'ie?
Dzisiaj jest.
Raczej nie, nie planujemy.
Ale dzisiaj jest.
Chciałeś kiedyś odejść z internetu? No kurde, żeby to raz. Kiedy będziecie oglądać na live posty na fanpage'ach? Jak będzie jakaś specjalna okazja i będą fajne posty do oglądania.
Na urodziny Marka oglądaliśmy.
Yy, dwa... Yy,
O.
minus siedem, tak?
Zobacz.
Szczur? Co on robi? Ogon.
Sobie ogon pokazuje. To jest taki mięciutki.
Teraz pewnie się wylosuje pytanie, czy będzie klucz drop. Na pewno.
No bo gadasz o nim cały czas.
Bo lubię. O jakim zawodzie myśleliście za dzieciaka?
Aktorka.
Ksiądz. <laughs>
No naprawdę, chciałam aktorką być w podstawówce.
Yy, więc ja ci napiszę na maila jeszcze raz, yy, gdybyś do mnie zadzwonił, byłoby... Kurde, ja się w ogóle boję do ciebie odzywać w tej kwestii, bo zobacz, co, co teraz jest.
Ja nawet wtedy jeszcze w teatrze grałam trochę.
Jak się, jak już... Jak już ktoś mi proponuje taki biznes, sto procent, no to to się, to jest zawsze tak, że, że jest się namawiany wielokrotnie. Także to, to na minus. Kurde, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, kurde. Bo to są złe rzeczy takie. Jak, jak ty uważasz, że to spoko, to... No to rób sobie tam, y, Cinek, ale ja nawet nie zamierzam po-, podejmować rozmów na ten temat. Nie, może Karolina będzie chętna, ale ja na pewno, o, ja na pewno nie. Także w dzieciństwie chciałem być księdzem, drodzy państwo.
Ja nie mam... No ja chciałam na początku być... Ja mi się to zmieniało. No w podstawówce aktorką, strasznie.
F K, F K dwanaście. Jakie F K ma pytanie? Pozdrowisz Patrycję? No wiadomo, Patrycja jest pozdrawiana.
Pozdrawiamy!
Patrycja Dupodajka. No, a czemu by nie, czemu by nie? Agata! Agata, jakie masz pytanie? Jak poznać po Marku, y, jak jest zazdrosny? Nie da się.
Da się!
Słuchamy.
Mówi!
Co?
Po prostu mówi. Nie no, bo to, to widać. Pytasz się, dopytujesz, dzwonisz albo coś. No widać, no co no.
Dzwonię jak coś chce, Karolina.
No to też. Ale czasami dzwonisz tak, a co tam, co tam, czy coś tam. I podejrzewam, że, że, <laughs> że patrzysz czy coś.
Ja w ogóle nigdy nie dzwonię, bo ja mam, mam co do roboty.
No tak, bo masz mnie tutaj dwadzieścia cztery godziny na dobę praktycznie.
O, ktoś zadał pytanie na czacie, będzie klucz drop. Ja czekam na klucz dropa też. Ile jesteście już razem? Przed chwilą mówiliśmy.
Nagraj na przykład drogę Warszawy.
Siema, jak życie i nagrać się przed drogę w stanie. Nie, nie, dwa razy opowiedziany żart nie jest śmieszny.
Mm.
To wtedy miało swój klimat. Teraz to chyba nie będzie. Ja w nim e, wypłacam od ośmiu miesięcy, przecież dostajesz... E, No to do Karoliny, do Karoliny. Ja pokażę to Karolinie i... Ja dziękuję, dziękuję, no kurde, powiedziałem ci dziękuję, no to dziękuję Cinek, no. Nie chcę. Ile jesteście już razem? Tęsknię za kamerzystą? Bardzo tęsknię. Tęsknię za czasami nagrywania z Łukaszem? Bardzo tęsknię. Bardzo tęsknię.